Cześć, witam was serdecznie w 15 odcinku z Metro Exodus. Jeśli nie widziałeś pozostałych, koniecznie sprawdź. Zostaw coś po sobie i nie przedłużając, zaczynamy.
Yes, I must say, I'm rather partial to this valley. Take air for one. Makes your head swim. Never smelled air like this in my life. I bet if we spend a week there, it won't just cure Anna. It'll make Colonel grow his feet back. Damn, this is one bumpy ride. The rails are all bent. The whole track seems to be fixing to slide down. I sure hope it can hold our weight. Let's hail the Aurora and tell them to take the other road. Come in, Aurora. This is forward recon. Do you read? Over. Colonel, sir. This track won't hold the Aurora. Take the main one. Over.
Tak się prezentuje kolejna mapa.
The general situation is completely awesome, Colonel. Sir, Anna is sure to love it here. Over. So the plan goes like this. We get to that dam, check it out quickly, and call them over. Just take a look at all this beauty, huh? Don't you want them to see it sooner? Look at that church for one.
No i nie wytrzymało. O nie. Jacyś nowi tubylcy. Dziecko lasu.
Nothing here. Coming. Good. Our guys caught your friend, but I can see your two are not bandits. I'll help you out if you don't do anything stupid. Gotta run now. Just stay out of sight and you'll be fine. Catch you later.
Olga. No dobra. Wow, bardzo ładnie. Gdzie my jesteśmy w tym momencie? O ja, wywiało nas na sam koniec mapy. Nie mam broni także. No nie, zużyłem jedyny nabój, jaki miałem. Może mogę jakiś stworzyć. Nie mam plecaka. O nie, jak niefortunnie. No dobra, na razie musimy uważać. Bo wszyscy mają gwałciciel. O nie. Znowu ta creepy lalka. A ten co miał? Mhm. Przestroga dla bandytów. Trochę niebezpiecznie się robi. Dobra, przynajmniej mam kilka strzał. Ej. Tam się coś dzieje, co to? Obóz dla dzieci.
Fuck off, bitch! Thanks, bro! Just untie me now! Don't! <laughs> The fuckers tied me up so tight I can't feel my arms!
Kim jesteś?
No dobra, zaryzykuję.
I owe you a big one, and I'll never forget this, I swear! These forest fuckers just left me here for the wolves! I don't seem to recognize you. Which barrack are you from? You sure have some nice gear. In any case, don't go there alone. I tried, and, well, you know what happened.
Czy ta decyzja była dobra, nie?
Just look, man. Tell me, which barrack are you from after all? I thought I knew everyone. Are you even from our camp?
Ale jakbym go nie uratował, to by umarł tak o.
Well, if you're not...
Po prostu pomogłem chłopu, prawie został zabity przez bestię. No to mu pomogłem. Co ja miałem zrobić? Nikt by z was chyba nie zostawił tak chłopa w potrzebie. Ładnie tutaj, naprawdę fajne, fajne. Ciekawe, gdzie jest mój ekwipunek. No tak naprawdę nic nie mam. Niby są apteki i filtry. No tak w sumie to nic. Ale ta kusza jest fajna. Podoba mi się. Jakaś statua.
Avast! Stop right there!
Pirat.
The brethren of the coast, take another step and we run a rig on you.
Aye, another step and you die! <laughs> Ha ha!
Yeah, so beat it, you scallywag! If you know what's good for your ground-loving ass! Even one of you drifters we caught today is too much!
Aye, be a good doggy and get lost! <laughs>
No tak po cichutku moglibyśmy spróbować. Chociaż widzę, że nikt tutaj nie miał większego szczęścia z nimi. No ale ja to tam damy radę. Jakieś zabawki? Czy to skarby ich chcą, czy co? No i dziwne, dziwne. Ja muszę chyba tutaj wejść do środka, tak. Nie mam wyboru, koledzy. Po dobroci albo na siłę.
Look, I've been thinking about asking all this time. All this pirate stuff, the corpses on the post. Do you guys really think the teacher wanted this?
The teacher wanted us to defend ourselves.
Tu jest.
Well, none of this stuff helps. The bandits have been seen in the village again. Plus, our guys caught a drifter today.
This just means they need us to remind them the lesson. That's why we're here. We'll catch a couple and make some fresh scarecrows.
Well, bandits, I do understand. They did terrible things here. But this new drifter doesn't look like a bandit. Perhaps he was just passing by.
If he is not a bandit, he should have just passed us by. But no, he crawled out of the river here. I say make a scarecrow out of him and keep the others away.
I don't know about this, really.
Czyli mam szansę jeszcze być dobry w ich oczach. Tylko ciekawe, czy oni są dobrzy. Czy ta Olga należy do nich? No to po cichu tutaj przejdę sobie. W zasadzie mógłbym ich zdjąć, bo rozdzielili się. No to idziemy po tego. Już idę. Witam. Bardzo mi miło, że masz względem mnie jakieś nadzieje. Aczkolwiek no muszę uważać, no wiesz, tak to jest. Gdzie ten drugi? Tutaj?
Did you not get enough sleep or what? Alert! We're under attack! The bandits are here! Bandits!
No nie. Znaleźli mnie, ale tutaj fajnie, bo są te krzaki, w których ja mogę się chować. I ich po cichaczu ściągać.
The intruder! He's here!
Widzą mnie w tym? Chyba nie. Albo tak.
You dirty bandit!
O nie, o nie, o nie. Dobrze, że apteki miałem. Nie wiem, czy uda mi się tak pokojowo ich wszystkich.
Guys, in the pass! You dirty bandit! At the campfire! Move! It's the intruder!
Postaram się. Ich pokojowo. <laughs> Wszystkich po ryju, żeby mi potem nie mówili, że ich zabiłem, nie? Ale to ciężkie jest.
Guys, we can't handle this! Let's get out!
Dobra. Po tajniaku. O, jest jeszcze tam.
The drifter's pinned down!
Tu.
The drifter is behind the barrels! Take this, intruder!
O kurde.
I'm reloading, guys!
Może się udać.
There he is! At that pass! He was in that window!
O, kolejny. Dzień dobry. Ej, padaj. Gdzie jest jeszcze? Z góry do mnie cisnął? Może do góry trzeba, no. To lecimy na górę.
You dirty bandit!
O, jest kolejny.
I have it pinned down, guys! Rush! Rush, guys!
That's it, Drifter! I surrender!
O, poddają się już.
You
No i fantastycznie.
I surrender, Drifter! I can't do anything anymore!
Udało nam się jakoś. Bez zrobienia im krzywdy. No i fajnie. O to chodziło.
I give up, Drifter! That's it!
Daj mi tylko strzały i możemy porozmawiać. To jest w ogóle jakieś tajne przejście na dół. Jakaś ulepszona kusza. No i tyle. No ale fajnie, znaleźliśmy jakąś nową zawsze broń. Można powoli iść do naszego celu. Może właśnie na górze tutaj, no dobra, lecimy na górę. Ja tak szukam, szukam, a pewnie na górze siedzi.
Alyosha, come in. <coughs> We keep trying to contact you. What happened? Over. Are you two all right? God. <coughs> Come in, guys. Please. Over.
Ups. Kalistenika widzę tutaj na najwyższym poziomie. Nie no dobra, taki... Co to za wielkie bydle? O nie, będę musiał na to uważać. I kolejny cel. Wzdłuż drogi. Tam coś jest. Może to zbadam. Zobaczę, co tutaj jest.
Lepiej chyba do dnia poczekać, więc prześpimy się do następnego dnia. Ktoś tu mieszka. Jedzenie ma. No właśnie, ale ta kusza nie ma tak dużego magazynka. Gdzie się podziewasz, kolego? Gdzie jesteś? I znowu. Biorąc pod uwagę to, że Artem nie jest dobrym pływakiem, musimy znaleźć inną drogę. Oj. Co to za wąż? Co to za węż? No i wpadłem w pułapkę, no super.
Hey, look, the second one. I told you he was not alone.
Yeah, all right. Let's cut the rope and take him to the camp with the first one.
Hey, wait a minute. You pioneers already have one, and this is our catch.
He got caught on our turf.
The net is mine, so bite me.
Oh, yeah? Well, why did you set the trap on our turf then? Besides, you already have an intruder's backpack.
I dived for the backpack, and you chickened out.
Oh, I chickened out? You're pirates! You have more boats! And this one will face the forest court.
Bozhe moi, you're all cowards. He's an intruder, an enemy.
What are you, a bandit? What did the teacher say? He said we must be different. Did you forget?
Ah, isn't your head getting a bit too big? The teacher said we have to defend ourselves first. All the rest was later. Did you forget what the intruders would do here? He's an intruder too, so he must die before he brings the others.
Enough!
Ale fajny.
The forest court comes first. The court will decide if we kill.
Ale fajny. Nie. Uratował mnie niedźwiedź. Będę to pamiętał o tym. Zapamiętam to.
<laughs> Nic po nich nie zostało. Zero. No przynajmniej już wiemy, gdzie jest nasz kolega. Po cichutku i go tutaj obezwładnię. Nie będę tutaj robił im.
So you got out, you asshole. It takes real skill to get away from the master of the forest. This means you're dangerous. Damn it. Fucking backpack. I got greedy. I got greedy.
Ale dziwne, jemu płonie w ogóle.
Well, shoot me.
On ma jakąś
Or scram.
świeczkę.
I gotta get ready for the final exam. Tell the teacher.
No, żegnaj.
I defended ours. Didn't chicken out. Didn't bully the girls.
Eugene, the pirate, could still be alive.
What about Peter?
What do you think? He took a hit from the master.
The master probably got Eugene too. You went to the camp, we came here. It all took time.
So what? We must at least get the bodies back. We'd be called cowards if we don't.
Yep, let's push it then.
Yeah. Tell me one thing, though. How did you guys manage not to see the master?
He can walk silently, and we were distracted. Another intruder got caught in the trap, and Eugene got excited and started demanding all the loot, or at least the boots.
Another intruder? Weird that Olga didn't say anything, and didn't even come with us. Ah, well, so where is he?
Still hanging out there, if the master didn't get him.
More reason to hurry up then.
Yeah, let's pick up some speed.
Nobody.
What's the point of standing here at all? I won't even have anywhere to hide if the master of the forest comes.
Udało się. No nie chcę ich zabijać, bo... No fajni są chłopy.
Tie a better knot. It's gonna snap.
Myślę, że można byłoby się dogadać.
Hey, am I teaching you how to do nothing? I'm not, so you stay out of my business.
I just want to help. It's totally going to snap.
You already did help once. You're lucky you still have that arm.
Something moved there, I think.
So I made a mistake. Do I have to sit here for the rest of my life now?
Wchodzimy do obozu.
Was all the time getting those badges wasted?
Tak główną bramą, nie?
No! You don't respect the teacher's word. What is that supposed to mean?
O nie.
Intruder go.
We could leave the others here.
I figured as much.
All of our positions here.
The council doesn't convene unless there's some serious matter.
Nobody let him go. He escaped.
By the way, did you already set one at the camp?
The guard was distracted, and he's being punished.
Well, more intruders come and start cutting you to pieces. That's going to be a great help. Yeah, you'll be running around pissing your pants and shouting sweet punish the guards.
Dobra, teraz gdzie go przetrzymujecie?
Or maybe you'll just surrender.
Running is your forte.
You died there!
Pójdźcie się tam.
All right.
Jak najdłużej.
Anyhow, you pioneers shat your pants. Now we'll have to board the train. Better than waiting for their attack. Remember the teacher's word.
Nothing.
We defend ourselves.
Just as usual.
Attack is the best form of defense.
Nie mogę go powalić.
I don't remember the teacher saying that.
Coś się zbugowało.
The teacher said you have to read that in our book.
No to okrążę.
Well, if you read that in your book...
I szukamy.
Who's that over there?
Not breathing.
The intruder!
The intruder's over there!
He's here!
Nie udało się.
Get out of here, guys!
O nie! Zaklinowałem się.
In that path, look!
I po ryju.
Where are you, scum? I see him! He's in those barrels!
Dobra, nie ma wyboru.
There, you damned intruder! He's pinned down! Here!
I dziadu. Głupi wąż. No i dobra, taki jest plan. Lecimy do nocy w kimę, bo mamy kuszę z noktowizorem w końcu. Lepiej ją wykorzystać, nie? Tak mi się wydaje. Znowu mnie użarł ten wąż.
It's the intruder!
Guys!
Get hit!
Guys! Run, guys!
Szybciej.
Help! Help! He's taking time!
No wychodź. Wychodź, wychodź.
Up there! He was hiding up there. I better watch from a distance. Up there! Look! What is it? One of our guys is down!
The intruder's over there!
Go for the woods! Guys, one of ours is down!
Nie jest takie łatwe.
Guys, we're getting killed here!
Guys, time to vanish! There you go! The drifter's pinned down!
No nie. Padnijcie wreszcie.
To the woods! Guys, we're getting killed here!
Już?
It's an intruder!
Nie trafiłem. No jakie uniki. Już?
I see you!
Stop fighting, boys! You will all die if you don't! This intruder isn't a bandit! He doesn't kill the unarmed!
Gdzie jest mój kolega?
I give up!
O, ten nie chce. Ale się udało. Może zrobimy aptekę. Albo nawet więcej niż jedną.
I give up and I won't cheat. I'm not a bandit like you are.
Nikogo nie zabiłem jeszcze, tak w sensie niespecjalnie. W obronie. A wy wiecie, gdzie jest ten, mój kolega? Dobra. No jest, chyba tak? A nie, to te ptaki jakieś, kurde, gadające.
A dziwne, kruk gadający? Może tą drogą. Dzięki śliczne za oglądanie kolejnej części z Metro Exodus. Już niebawem kolejne, więc bądźcie na bieżąco, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, nara!